Zastygł czas w baśniach i legendach, dawny świat, dziś po żółtych księgach, stary las szumi piosnkę śpiewną, przeszły czas znaczy nam codzienność. Nie trać pamięci o przeszłych dniach, na starych dziejach oparty świat. Nie pojmiesz, dokąd zmierzać masz, nie wiedząc skąd przychodzisz sam. To samo słońce grzeje nas, ten wiatr, co kiedyś smagał twarz, ludziom, co dawniej tak jak my mieszkali tu, dziś nie ma ich. Zastygł czas w baśniach i legendach, dawny świat, dziś w pożółkłych księgach, stary las szumi piosnkę śpiewną, przeszły czas znaczy nam codzienność. I księżyc też pamięta dni, gdy świtezianek srebrna.
Szanowni Państwo, po 2 miesiącach wielkiego sukcesu otwarcia zamku w Muszynie postanowiliśmy na zimę nieco ograniczyć dostęp do tego zamku i przewidzieliśmy, proszę Państwa, jak zawsze w Muszynie ciekawe zakończenie sezonu plenerowego zwiedzania zamku. Każdy, który weźmie udział w grze terenowej Zdobywca Wieży Zamkowej, może uzyskać drobiazg promocyjny od Muszyny i oczywiście nagrodzić sobie wycieczkę na zamek przepięknymi widokami. Akurat służy nam bardzo pogoda, widać bardzo ładnie i Tatry Bielańskie, z tym, że z góry Suchej, natomiast z góry Zamkowej możecie Państwo podziwiać Góry Czerchowskie. Oficjalne zakończenie sezonu plenerowego jest dzisiaj, ale drodzy Państwo, nie zamykamy zamku całkowicie. Będziecie Państwo mogli zwiedzać dziedziniec zamkowy, oczywiście bezpłatnie, jak również taras nad kamienicą, co najmniej do końca listopada. Bardzo serdecznie Państwa wszystkich zapraszamy nacieszyć sobie oczy widokami z tarasu na kamienicy, na zamku w Muszynie.
Ty z baśni znasz ten stary świat, w historii szukasz dawnych prawd i wiesz już pamięć to Nie sny, wczoraj jest ważne tak jak dziś. Zastygł czas w baśniach i legendach dawny świat. Dziś w pożółkłych księgach stary las szumi piosnkę śpiewną.
Na zakończenie sezonu plenerowego przygotowaliśmy grę miejską Zdobywca Zamkowej Wieży. Zasady są bardzo proste, należy odwiedzić kilka punktów w Muszynie, uzyskać pieczęć potwierdzającą odwiedzenie danego miejsca i ukoronowaniem tej gry jest certyfikat, który trzymam w ręku dla zdobywcy Zamkowej Wieży. Oczywiście dodatkowo kilka gratisów dla najbardziej wytrwałych uczestników.
O, ja też mam taki.
Dzień dobry. Wejdziemy do wieży zamkowej, w której mamy ekspozycję dotyczącą trzech bardzo ważnych wydarzeń z życia tego zamku oraz jednej legendy. Na pierwszym poziomie mamy legendę o śpiącym wojsku, na drugim poziomie mamy pierwszego burgrabiego muszyńskiego zamku Mikołaja Gładysza z małżonką. Na kolejnej kondygnacji mamy przedstawionego biskupa Pawła z Przemankowa, czyli pierwszego właściciela dóbr muszyńskich. Na następnej kondygnacji mamy scenę wyobrażającą rozmowę biskupa Jana Konarskiego ze swoim starostem Mikołajem Lapaszonym na temat odbudowy zamku po najeździe węgierskim w 1474 roku. A na samej górze wspaniały taras, z którego możemy podziwiać okolice. Zwiedzanie wieży zamkowej zaczniemy od poziomu dawnego więzienia. Jesteśmy poniżej poziomu gruntu. Jak Państwo widzicie, dawni budowniczowie wykorzystali naturalne walory, czyli mamy tutaj wkomponowaną skałę. I oczywiście, proszę Państwa, pierwotny zarys tego muru to było około 2,10 m, 2,30 m.
Wieża wznosiła się na około 14-15 metrów. Najważniejszym akcentem na tym poziomie to jest herb biskupów muszyńskich, który jest w tej chwili używany jako godło miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna. Jak Państwo widzicie, atrybuty biskupie. Zapraszam Państwa wyżej, abyśmy mogli podziwiać ekspozycję, o której Państwu wspomniałem na samym początku. Z każdym zamkiem związana jest legenda. Oczywiście z zamkiem muszyńskim również jest związana legenda. Akurat tu mamy przedstawioną legendę o śpiącym wojsku pod zrujnowanymi i zapadniętymi piwnicami zamkowymi. Bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z tą legendą. Otóż, proszę Państwa, według wierzeń ludowych pod zrujnowanymi i zapadniętymi sklepieniami zamku śpi tak zwane skamieniałe wojsko. Jest pilnowane przez dziewczynkę z przepięknymi koralami z szlachetnych kamieni i chłopca, który ma na palcu rubin. Oczywiście te szlachetne kamienie to perły i jest taka legenda, że co roku na Niedzielę Palmową, kiedy ksiądz rozpoczyna procesję, uderza po trzykroć krzyżem w drzwi kościoła. W owym czasie na dźwięk tego uderzenia budzi się skamieniałe wojsko, zostaje przygotowana wspaniała uczta, chłopczyk dotrzymuje rycerzom towarzystwa, dziewczynka im usługuje i ta sytuacja powtarza się co roku. Kończy się to wraz z końcem okresu wielkanocnego, czyli w poniedziałek wielkanocny się to wydarzenie kończy. Natomiast drugi wątek tej legendy jest taki, że chłopiec, który posiada na palcu rubinowy pierścień, ten pierścień się zsuwa co jakiś czas, obraca i jak ten pierścień zupełnie się zsunie chłopcu z palca, to wtedy to skamieniałe wojsko zożyje i pod wodzą chłopczyka zacznie walczyć o wyzwolenie spod jakiegoś niebezpieczeństwa ojczyzny. Natomiast w nagrodę dziewczynka każdemu z tych rycerzy ofiaruje jedną drogocenną perłę. Zapraszam Państwa dalej. Kolejna ekspozycja, Państwo sobie pozwolą przedstawić Mikołaj Gładysz wraz ze swoją czcigodną małżonką Katarzyną, która według podań była nie tylko bardzo piękna, ale również bardzo mądra. Mikołaj Gładysz wsławił się w historii zamku tym, że był pierwszym burgrabią na zamku muszyńskim i został dwukrotnie narażony na kontakt z sądem. Po raz pierwszy został oskarżony o tchórzostwo, gdyż poddał za wcześnie zamek, ale z tego zarzutu się wybronił. Natomiast po raz drugi został oskarżony o sfałszowanie herbu szlacheckiego, ale również z tego zarzutu się wybronił. Jak Państwo widzicie, burgrabia ma się znakomicie, ucztując przy suto zastawionym stole. Żałujcie Państwo, że Was tu nie ma. Jego Ekscelencja ksiądz biskup Paweł z Przemankowa, jego postać związana jest z faktem, że był pierwszym opisanym w księgach właścicielem dóbr muszyńskich po przekazaniu ich w testamencie przez niejakiego Wysza z Niegowici herbu Półkozic. Natomiast trzeba powiedzieć o księdzu biskupie, że był zgodnie z opisami kronikarzy człowiekiem cielesnym i światowym i nie prowadził się zbyt dobrze. Po trzykroć został ostrzeżony, aby wrócił ze ścieżki nieprawości, ale niestety Nie pomogło to, był zapalonym myśliwym, a oprócz tego, szanowni państwo, był na tyle nerwowy, że jeżeli ktoś mu wyciągnął z sieci zwierzyną, to natychmiast go przebił rohatyną. Państwo sobie pozwolą przedstawić Jego Ekscelencja ksiądz biskup Jan Konarski w towarzystwie jedynego pochodzącego z Węgier starosty muszyńskiego Mikołaja Lapaszanaki oraz jego uroczej małżonki. Niestety nie udało nam się ustalić jej imienia. W każdym bądź razie scena ta przedstawia omawianie odbudowy zamku muszyńskiego po jednym z licznych najazdów węgierskich, konkretnie z 1474 roku i zamysłowi księdza biskupa zawdzięczamy aktualny wygląd tego miejsca. Oczywiście zostało to odtworzone, natomiast sam zarys zamku był autorstwa i pomysłu księdza biskupa Jana Konarskiego. Bardzo ciekawa postać, wykształcona, oświecona. Zapraszam do zwiedzania. Szanowni Państwo, trzeba Wam wiedzieć, że znajdujemy się w zamczysku, które było własnością biskupów krakowskich. Wchodziło w skład tak zwanego państwa muszyńskiego, którego stolicą była Muszyna. Oprócz tego wchodziły tutaj w skład tego miejsca 35 wsi i dwa miasteczka, czyli miasto Muszyna i miasto Tylicz. Natomiast, proszę Państwa, świetność tego zamku to między XIV a XVI wiekiem. Pod koniec XVI wieku spłonął i został porzucony. Starostowie muszyńscy przenieśli się do podzamkowego zespołu dworskiego, który się znajduje u stóp zamku po naszej lewej stronie. W skład tego zespołu podzamkowego wchodzi dwór starostów muszyńskich, obecnie wykorzystywany jako ośrodek kultury, jak również, proszę Państwa, Muzeum Regionalne Państwa Muszyńskiego w dawnym zajeździe oraz Kordegarda, która niestety jest w rękach prywatnych, ale to było miejsce, gdzie stacjonowało wojsko. Jak Państwo widzicie, ksiądz biskup wybrał sobie bardzo dobre miejsce obronne. Z tego miejsca widać, proszę Państwa, przełom rzeki Poprad. A ciekawostka jest, drodzy Państwo, taka, że to jest jedyna granica, która nie zmieniła się praktycznie od średniowiecza. Zmieniali nam się sąsiedzi po drugiej stronie Popradu, natomiast rzeka Poprad była tą całą granicą południową Polski. Zamek ten został odtworzony w tej chwili na podstawie prac archeologicznych. Niestety nie zachował się żaden wizerunek tego zamku, na którym by można było oprzeć odbudowę tego zamku. No niestety staraliśmy się wykorzystać wizerunki zamków, które przetrwały do tych czasów, zarówno po polskiej, jak i po słowackiej stronie, i efekt tych prac właśnie Państwo widzicie na załączonym obrazku.
Ja nie zawsze ja pytam. Surprise! Które musimy na każdą okazję. Nie jest języka.
Ja dziś szukam jakiegoś jelenia.